O, witajcie. To dzisiaj, wczoraj i dzisiaj robiliśmy sprzątanie w warsztacie. Patrzcie, ile dobroci żeśmy wygrzebali. Aluminium. Amelinium. Amelinium to tak się zbierało i zbierało, a w końcu się nazbierało i dzisiaj przyszedł czas, żeby to właśnie spieniężyć. Wszyscy tak zbierają, spieniężają. Myślę se, zobaczę, może to i warto zrobić taką akcję. Wszystko to jest o pozostałości po jakichś takich przedziwnych pojazdach, jakieś części ze silników, ze skrzyń biegów, etc. Tam mówię, góra aluminium na przodzie. W tym pudełku też aluminium. W reklamówce trochę miedzi. No zobaczymy, jakie to będzie dochodowe. Także dzisiaj, wczoraj i dzisiaj było wielkie, wielkie sprzątanie. Z różnych zakamarków wyciąganie dziadostwa wszelakiego. No trochę bałaganu się przy tym narobiło, ale no zobaczymy. Zaraz się udamy na skup celem spieniężenia tego wszystkiego i zobaczymy, co nam to da, ile to kasiury wpadnie za takie różne dziwactwa naskładane. Tak to mniej więcej wygląda. No cały samochód. Myślę, że tu jest ze 300 kilo wszystkiego do kupy. Podsumowanie w następnym filmie na karteczce. Zobaczymy, ile my dzisiaj z tego sprzątania zarobimy. Czy zarobimy, czy nie zarobimy, czy stracimy zainwestowany czas. No wysyłać to komuś, to powiem wam, to się nie opłacałoby na pewno, bo to mówię, ze 300 kilo tego jest, to by trzeba było słać na palecie. To jeszcze by człowiek dołożył do interesu, a tak to mam nadzieję, że parę złotych wpadnie. No ale to zobaczymy, tak jak mówiłem. To do zobaczenia.